Cześć!
Cześć! To znowu my!
To znowu my! W letniej odsłonie zapraszamy Was do odkrywania najlepszych atrakcji dla rodzin z dziećmi.
Przed nami parki rozrywki, safari, parki wodne oraz interaktywne muzea, w których nie będziecie się nudzić.
Zapinajcie pasy i ruszajcie z nami w przygodę!
Będzie się działo! Przyjechaliśmy do Lalandii, czyli największego parku wodnego w całej Skandynawii.
Jego główną atrakcją są baseny i zjeżdżalnie, chociaż ma jeszcze inne atrakcje. O nich później. Weszliśmy do środka i jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Patrzcie, to jest miasteczko wieczorem.
Ale gdzie tu jest park wodny? Patrzcie, jaki ten kompleks jest ogromny!
Najważniejszą i największą częścią Lalandii jest Aquadome, czyli aquapark.
Szybko się przebraliśmy i idziemy na rwącą rzekę. Uiskacz! Uwaga, nurkuję! Nurkuję! Dobro! Jest to wielki basen! Czekamy, aż włączą sztuczne fale.
A teraz na zieloną!
Powierzchnia tego parku jest ogromna. Mamy tutaj baseny o różnej głębokości, zjeżdżalnie,
I wodne place zabaw. Jest tu dużo fajnych zjeżdżalni.
ale najstromsza jest Turbo Racer.
Ja niestety nie mogę.
Ale ja tak! A teraz pojedziemy najdłuższą zewnętrzną, rwącą rzeką w Europie. Są tu też strefy specjalnie dla mniejszych dzieci.
Fajne te małe zjeżdżalnie.
Na zewnątrz jest też jacuzzi i basen zewnętrzny. Poza aquaparkiem w Lalandii jest mnóstwo innych atrakcji dla dzieci. Za nami trampoliny, ale do nich wrócimy później. Pokażemy wam resztę. Tutaj jest pole golfowe. A oto maskotka Lalandii.
Małpka Manki Tanki.
Za nami kręgielnia, która jest zrobiona w stylu stacji kolejowej. Widzieliście kiedyś taką?
Każdy tor to inny wagon.
A tu Winter World.
Można tu wzbić się w powietrze i poczuć jak ptak, powspinać się na ściance wspinaczkowej lub nawet pojeździć na łyżwach. Obok lodowiska są jeszcze takie zjeżdżalnie. Zimno tutaj.
A w strefie zimowej jest dużo kortów do padla. Słońce zachodzi, dzień się kończy, więc niestety nie zdążyliśmy się troszeczkę pobawić w Adventure Parku.
Natomiast Lalandia to obowiązkowy punkt programu, jeżeli jesteście tutaj w Billund. Niesamowita strefa wodna z mnóstwem zjeżdżalni, ale też inne atrakcje, które Wam pokazaliśmy. Lalandia to punkt, w którym warto spędzić cały dzień.